Zapatos aparentemente apropiados. Mira, ahí vemos cuando se descuelga el primero de los bomberos, él se quiere escapar para el otro lado. Esto nos contaba Juan perfectamente cuando nos narraba la situación. Ahí el bombero como que lo atrapa, lo acorrala contra la estructura del edificio.
Ahí lo están guardando, ¿eh?
Sí, ya lo metieron por lo menos hasta la cintura, por lo que vemos. Aprovecharon que estaban hablando los bomberos para subirlo al patrullero.
Mirá la camiseta de Messi, ¿eh?
Ahí se va. Ajá, y se puso de espaldas.
La tiene
35-metrowy wieżowiec i Polak, który próbował wspiąć się na niego bez zabezpieczeń. Mężczyzna został ściągnięty przez ratowników i zatrzymany przez policję. Na nagraniu uchwyconym przez jedną z mieszkanek Buenos Aires widać, jak mężczyzna w koszulce argentyńskiej reprezentacji piłkarskiej wspina się na 30-piętrowy wieżowiec bez zabezpieczenia. Był już całkiem blisko szczytu, w okolicach 25 piętra, kiedy został przechwycony przez zespół ratunkowy, który umieścił go w uprzęży bezpieczeństwa i ściągnął na dół. Wspinacz został przewieziony prosto do policyjnego aresztu. Argentyńskie media podają, że prokuratura złożyła wniosek o aresztowanie Polaka. Z kolei szef lokalnych władz Buenos Aires zapowiedział w mediach społecznościowych, że będzie wnioskował, aby zapłacił za całą akcję służb. Polski wspinacz to 36-letni Marcin Banot, który już wcześniej został zatrzymywany podczas podobnych wspinaczek bez zabezpieczeń i zezwolenia, między innymi na 210-metrową wieżę Montparnasse w Paryżu czy na warszawski Hotel Marriott.